Okej, teraz nagrywamy, bo coś się zepsuło.
I nie chciałam filmy.
I witajcie widzowie, to Justyna i...
Paulisia, Paulinka.
Nie Paulisia czy Paulinka. Paulina się mówi.
Wszystko jedno.
Ja też jestem ktoś na chwilę na kreatywnym. Jeśli Minecraft nie znowu wywali. Problem internetem. Mam.
Albo gorący telefonem.
Dokładnie. Mam gorący telefon, dokładnie. Jeśli gorsze to jest piekarnik chyba. Gdzie to?
Zamknij do rogu. To macie gazetki jakiegoś sklepu.
Gazetki, po co mi gazetki?
Mamusia lubi patrzeć z gazetki. <laughs>
<laughs> Dać jej gazetkę, najlepiej sadzić. Dać jej gazetkę, dać jej gazetkę pod sam stół. Niech czyta sobie.
Owieczka łazi.
Owieczka łazi.
A ja nie chcę podnieść i pokazać latania, ale jednak podziękuję z latania na tym. Wolę sama sobie polatać.
To już może lepiej nie moim telefonie, gdy jest gorący.
No. Jeszcze deszczyk, wiesz?
I co jeszcze?
No, to sobie na normalną pogodę niż na deszczowo.
Pamiętacie muffinkę? Mobile żyje. Pamiętacie It's Muffin Time? Uwaga, most. Mój.
Taki netherowy jakby.
Z piekła rodem. Uwaga, moja tajna baza to będzie. Nie pytać, jak ja budowałam. Jak wam się podoba?
Okej, więc tak. Ponieważ jeszcze walczyłam z Justyną na tej bazie.
Tu nic nie ma.
Oj, nadal pamiętam.
Tam nic nie planowałam budować, bo nie mam pomysłu co.
Tutaj sobie łóżko chyba na nową Finters.
Dokładnie.
Tutaj by te, tam by te
Głupoty. Tu jest,
portalik.
za które można się schować.
Bo to ja tam to właśnie te prace na ten portal.
Uwaga, tam chciałam, właśnie w tym miejscu chciałam zbudować portal do Enderu, ale Minecraft nie pozwoli mi na to.
Wiecie?
Okrutny Minecraft. Hashtag okrutny Minecraft.
<laughs> Teraz szukamy Dirta. Znaczy, powiem, ludzie, dziś nagramy mega krótki film. Długi nie będzie, bo to znowu coś nie przepokrzani. Budowałam ludzie, kiedy mi się nad nie nudziło. No to skrzynki są... Nie pytajcie po co. Pamiętasz, jak się o to pytałaś? A to był tata, bo mi się tylko TNT się bawiłam.
No.
Bo mi się mega nudziło.
A ty Anas, pamiętam, jak ona lubi wysadzać TNT.
Dokładnie, uwielbiam TNT. A jak coś, to wczoraj już jest trzecia jakaś. To jest 3:25 teraz.
Mhm.
Nie. W piekarniku. To jest piekarnik. Bo w kuchni nagrywam, a nie mam gdzie nagrywać. Rodzice śpią. Przecież...
I nie chce spać.
Co?
Nie chce spać, Niunia.
Tak jak śpi.
Na swoich kartkach.
<laughs> Wygodnie będzie miała.
Tak się pouczysz czegoś.
Czego się pouczy?
Nie wiem.
Dzielenia. Którego nie umiałem zapamiętać przez kilka roków. Od trzeciej klasy do ósmej klasy nie umiem tego dalej zapamiętać.
Ja twojego nauczyciela nie będę twojego nauczyciela od dzielenia.
No ty nie uczysz, nie potrafisz się nie nauczyć. Tak sobie ja tu magmę. Zagram też wam zagram.
Ale ja to zagram.
Tylko muszę włączyć co? Chico girl, Chico guy, Chico away, always cry, Chico away,
Hej! Teraz ja! Teraz ja! Teraz ty!
Co ty grasz?
To by właśnie Bendy.
Ona, zobacz ona się, co tam jest w kuwecie.
Zagrałam. Ja chcę na filmie.
Dobra, tu
A to właśnie by Bendy mój.
no to jest pułapka, pokażę sobie dom i piwnicę. Moje drodzy, jeszcze nagrywamy.
To miała wyłączyć latanie.
Ach, jak zawsze. <laughs> Nie pytać czemu dwa łóżka.
Chyba dla mnie jeden.
Tak, bo Kres jest ze mną. Chryste.
<laughs> Ale
Nie o to mi chodziło.
uwaga, szykujcie się na taki jeden tunelik. Jeden korytarz.
I piękne czaremary będą.
Ale to coś moje czary mary. Tam w skrzyni jest.
I ktoś pamięta ten mój pentagram?
Okej, to nie tak. Jak ja to bardziej... Widzicie ten korytarz? Widzicie, to ja to bardziej przykopałam. Zobaczcie ze skrzyni.
Dokładnie.
Odpal książkę. Czytaj, czytaj, czytaj.
Basek, basek, flore, amade, amade, deo, deo, kitty, kitty, herbatniki, herbatniki gotujące i kosztują 3000 za 3 walka drużyny demonów.
<laughs> Zobaczcie.
Nie no, spoko, nie ma problemu.
Nasza magia ever.
Gdyby nawet coś takiego bym napisała. Pełna. To by to się zaliczyło?
Nie wiem.
<laughs> I sobie na przykład to klikam, podpiszę.
Białość. Śnieg. Widzicie, bo gramy to Believer. I to gramy to Believer zagramy.
Nie, tak demonci.
Może to rozszyfruj. <laughs> Jak to wysłałaś?
Nie pytaj, co to miałoby znaczyć.
Ja tak sama nie wiem, co to znaczy.
Po prostu powiem się klawiaturą.
I tyle. Gdzie idziemy?
O, poczytam daleko tamtych tabliczek całych, co kiedyś graliśmy.
Dobra. Przydałoby się to coś nagrać, czy dałoby się coś jeszcze zagrać.
No, bo ona tak robi chyba, ona chce, że ty coś budujesz albo coś, albo zabijasz.
Ale na razie dzień, guys.
Nie ma razie, jak nie ma co zabijać. No, nie będę mordować zwierząt.
Przydałoby się. Idę na survi. Nie, to chciałam.
Niedługo będzie noc. Nocek. Klocek.
Tak, nocek klocek.
Lego.
<laughs> Klocki Lego się pobawmy jeszcze może.
Z potworkami. A do chaty nie łaska?
Nie.
Okej, jak się przyjdzie do ciebie creeper, to ci wysadzi pół chaty. Nie, ile chaty ci wysadzi, ale... Słyszałam zombie.
A tata też słyszałam chyba. O, już mam przywidzenia, nie wiem.
Słyszenia chyba.
Przypuszczenie raczej.
Przewidzę to się nawet widzi coś.
Może przywidzę mam z kotem.
Ja też.
A świnka to będzie podajemy techno na kolację.
A to będzie pani, to będzie smażył. Twój pies, twój pies.
Zatrudnimy. Mój pies będzie smażył.
O, hello szkieletor.
<laughs> Hello, szkieletor. Jak tam ci mija dziadek na daszku?
Bo budowniczy, znaczy da radę.
Budowniczy sadzi się koparkę. <laughs>
Nie, że bo budowniczy. Ej, on chyba Creeper lubi muffinki. <laughs> Ten Creeper.
Ona creeper. <laughs> Winner. <laughs> Creeper. I jak brzydko śpiewam, to nie wiem.
Nie o to mi chodziło przed chwilą.
Tik tak, tik tak, bum, bum, bum.
Bum, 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 ale play do ciu, ciu, ciu.
Do, czu, czu, czu. To jest creeper up. Tylko lamy nie zajeb.
Paula!
Zabij. Zabij, zabij, zabij.
Paula!
Przypadkowo, bo nie słuchaj. O. Aha, wlazł nie na coś wlazł.
Magmę.
Można magmę, tam się spal.
Giń.
Umieraj. Zdychaj. Dziękuję. Dziękuję.
Kończę może już, guys, bo mi się też już zawiesza.
Sayonara.
Bye.
Pozdrówcie od nas kota. I
I pokaż się jeszcze im. <laughs> Jak moje nogi są wygodne.
Tak.
<laughs> To się ja nie dzieje, jak mój kot lubi na nich leżeć i ty. <laughs>
Udała się kota.
Sayonara. Bye.
Majo.